Jesteśmy na Gran Canarii, jest tutaj bardzo przyczepnie, mnóstwo zakrętów, bardzo dużo kombinacji, takich, które nie zdarzają się w Polsce. To dla nas duże wyzwanie. Cieszę się, przyczepność jest bardzo dobra, ale ona się też często zmienia, tak samo jak często zmienia się pogoda. Mamy tutaj dzisiaj różne warunki, jesteśmy na testach na wysokości ponad 1000 metrów, raz pada, raz przesycha, za chwilę znowu pada, wieje mocny wiatr. Trochę jak w Walii. Trudność tego rajdu polega na tym przede wszystkim dla nas, że jesteśmy tutaj po raz pierwszy, że mamy tutaj bardzo trudne odcinki specjalne, bardzo wymagające, mnóstwo zakrętów, mnóstwo przyczepności, nawet wtedy, kiedy pada, ale są też śliskie miejsca. Jest bardzo dużo takich miejsc, gdzie można odjechać i trzeba to dobrze zapisać. Mamy plan, chcemy obronić <laughs> tytuł Mistrzów Europy. Będziemy się starać jak zwykle robić wszystko, żeby to się ziściło. Przed nami trudne zadanie, bo wszyscy chcą nas pobić. To jest normalne, według zasady bij mistrza, ale to jest fajne, to jest coś, co mnie motywuje. Chcę być lepszy i lepszy, a takie rzeczy są tylko dla mnie motywatorem, pozytywnym oczywiście. Postaram się też pojechać tak ładnie, jak tego oczekiwaliby nasi kibice, ale bardzo ważne będzie to, żeby ukończyć ten rajd. Oczywiście każdy zawsze chce ukończyć rajd, pojechać go jak najszybciej, więc sztuką będzie znaleźć odpowiedni kompromis pomiędzy tym. Jest tutaj bardzo dużo szybkich kierowców i wdawać się w walkę z nimi za wszelką cenę nie będziemy. Ale to trudne, bo jestem sportowcem i zawsze chcę wygrać. No, zobaczymy, czy uda nam się ten balans odpowiednio wyważyć.